Pozycja numer 1203. Pierwszy z wyjątkowych tymfów, jakie zostały nam powierzone w kolekcji tymf właśnie tego nominału z czasów Jana Kazimierza. Kolekcji, która stworzyła najlepszą ofertę tymfów Jana Kazimierza, jaką dotychczas kiedykolwiek mieliśmy podczas naszych aukcji. W kolekcji tej mamy zarówno rzadką mennicę lwowską i to w bardzo rzadkich typach, jak też piękne egzemplarze z mennic koronnych, czy też bardzo rzadkie odmiany, czasem nienotowane w literaturze. I właśnie jedną z takich monet jest ten tymf, oceniony na MS62, co samo w sobie dla tymfów jest rzadko spotykane, ale tu mamy odmianę lwowską i to w tej rzadszej wersji z małym monogramem. Cechy charakterystyczne dla Lwowa zachowane, właśnie interpunkcja, korony, charakterystyczne ozdobniki, czy też data podzielona dwukropkami, określana w katalogu Szłapińskiego i Białopolskiego na R2 moneta w bardzo ładnym stanie zachowania. Polecamy.